Co jest naszym zadaniem? Pierwszy krok, pójść do człowieka, do biednego, zbitego, uwięzionego. Wypomina się nam to czasem Kościołowi, że my się dobrze czujemy pośród swoich i to prawda. A czas, żeby pójść na ulicę i pójść do tych, których taka czy inna nęka, bieda, w taki czy inny sposób są zbici, choć czasem im się kompletnie nie wydaje, raczej odwrotnie. Myślą, że coś z nami jest nie tak. Kościół nie staje się głoszeniem Chrystusa przez kolejne informacje. Kościół jest miejscem spotkania. Nie przez to, że poinformujemy, że kolejne jakieś słowa zostaną wypowiedziane. Tam na drodze, na koncert i z powrotem stajecie, żeby stworzyć miejsce spotkania. Ważne są te wszystkie przestrzenie, które tam są, ale stokroć ważniejsi jesteście wy od tych wszystkich przestrzeni.
Kochani, zanim rozejdziemy się, będzie to uroczyste błogosławieństwo indywidualne nad każdym, kto chce podjąć tę misję zaniesienia dobrej nowiny, tak jak umiemy, z tą siłą, jaką mamy, pamiętając, że to z Niego jest siła.
13 przystań!
Pani Magdaleno, proszę powiedzieć, co się teraz dzieje?
Teraz idziemy w końcu na upragnioną kawę, żeby się nawodnić.
Kawa, kawa, kawa musi być.
Żeby się dożylnie naładować.
Kawa, kawa, kawa musi być.
Żeby móc już jutro wyjść na ewangelizację.
Jak nie ma kawy, nie ma zabawy.
Być tam, gdzie Pan nas posyła.
Kawa, kawa, kawa musi być.
Grał dla Państwa zespół Argus. Życzymy miłej zabawy.
Amen, więc do roboty, idziemy na kawę.
Amen.
Kawka z Jezuskiem.
Gdzie?
Tam.
Wspaniały!
Zapraszamy na pyszną kawę do Błotnicy na przystań z Jezusem. Najlepsza kawa.
Nom, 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 nom. Muzycy mają pierwszeństwo.
Nie.
Nie?
Muzycy nieustannie mają pierwszeństwo.
Że to będzie dla niego trudno, on już zasnął, wpadł.
Jesteśmy trochę zmęczeni, ale będziemy pracować dalej.
A moje pytanie, wiem, że to jest hardkorowe. Gdyby jeszcze spróbować ten namiot od Romka ściągnąć, mimo wszystko.
Też o tym myślałem.
Tylko to jest hardcore, nie? Bo to jest potrzeba iluś mężczyzn i deszcz pada, nie?
To znaczy, jeżeli ten namiot stałby pomiędzy toaletami, a pomiędzy muzeum. Tylko demontaż tego namiotu u Romka to jest około 6 godzin i montaż tego namiotu
następne 6 albo 8.
Natomiast przyszła mi taka myśl, żeby wszystkich koordynatorów...
Szczęść Boże, chciałem się pożegnać. Bogiem. Gdzieś zostawiłem troszkę. Trzymajcie się.
Księże biskupie, bardzo dziękujemy za wygłoszone rekolekcje do ewangelizatorów. Bardzo bogate w słowie. Zapraszamy Was koniecznie w przyszłym roku i w kolejnych latach, abyście na żywo słuchali całego słowa wygłoszonego przez księdza biskupa i przez innych głoszących. Księże biskupie, jakbyśmy mogli poprosić o jedno, dwa zdania podsumowania tych treści, które ksiądz biskup tutaj głosił.
Ja myślę, że bardziej niż treści, to chciałem powiedzieć, że doświadczenie takiej wspólnoty ludzi, którzy w imię Jezusa i Jego mocą spotykają się, żeby pomóc drugiemu człowiekowi, jest tak piękne, tak uszczęśliwiające, że to zaproszenie jest najważniejszą sprawą.
Czyli to, co ksiądz biskup też mówił, że nie tylko informacje i głoszone słowa, ale też doświadczenie drugiej osoby.
Tak jest, to jest niezwykle ważne.
Dziękujemy. Z Panem Bogiem.
Czy ja mogę sobie z księdzem biskupem zrobić?
Możemy Zrobić nam zdjęcie?
O, księdze biskupie.
Dziewczyny, jak było? Jak było na rekolekcjach z księdzem biskupem?
Bardzo owocnie.
Bardzo owocnie.
Co najbardziej zapamiętałyście?
Spójność przede wszystkim, być spójnym i otwartym. W tym, co mam w sercu, to też w gestach do drugiego człowieka.
Czyli musimy być spójni wewnętrznie, żeby dzielić się miłością z drugim człowiekiem.
Tak. I przede
przyjmować miłość i dawać miłość.
I samemu być napełnionym tą Bożą miłością i przelewać ją na innych.
Będziemy to czynić już od jutra.
Amen.
Wykonał mnóstwo telefonów i te wszystkie osoby po prostu są w pracy. Pytanie następne, czy jeszcze coś mamy do
ustalenia? Na pewno, słuchajcie, transport, żeby było jasno powiedziane, ile jest gdzie miejsc, kto jedzie i czy się zabierzemy.
Zabierajcie nam całego czasu. Zabierajcie nam całego
czasu. Przygotował, ale czekam na listę, bo jestem uprzedni. Czyli jeżeli wybieram się na ewangelizację, to najpierw jestem przed Panem, a potem idę do ludzi.
Jest taki priorytet zapisów. O co chodzi? Że jeżeli jesteś osobą, która jest muzyczna, śpiewasz, grasz przede wszystkim, też prowadzisz modlitwę, umiesz prowadzić modlitwę, robisz to gdzieś u siebie we wspólnocie, to pomyśl o tym, żeby się zapisać do tej strefy.
Dzięki, Kuba. Kolejna strefa, którą widzicie, to jest strefa mobilnego konfesjonału. I za tą strefę jest odpowiedzialna Alinka. I Alinka będzie czuwała nad tym też, co będzie spowiadać, tylko damy jej strój.
Numer 3 to jest namiot miłosierdzia. Będzie odpowiedzialna Basia, która dobierze ludzi, którzy tam będą obmywane nogi.
Może być jeszcze, że będą osuszane nogi.
Tak, mogą być osuszane nogi. To jest racja. Strefa numer 4 to jest Muzeum 33. W tym muzeum jest historia opowiedziana najdłuższego rachunku telefonicznego świata. Może do osiołka poproszę naszego brata, szefa osiołka.
Będzie kawa, będzie czekolada i będzie herbatka owocowa albo czarna, więc przeważnie
Ja tego w domu nie mam.
Ja też. A inna sprawa, my z premedytacją zrobiliśmy tak, że nie dajemy zatyczek żadnych. Czyli nie można zatkać i uciec. Albo muszą wolno chodzić, albo muszą stanąć. Muszą stanąć i wypić na miejscu.
Jeszcze jedna rzecz. Ta kawa jest też dla nas.
O mój Boże!
Kawa, czekolada czy herbata. Pamiętajmy, znowu oczywiście, pamiętajmy, że...
To ja będę wydzielać, żeby nie wszystko poszło na nas.
Wiadomo, że kawa, jak zobaczycie, jest to naprawdę pierwszy sort. Z najlepszej półki. Samochód jest rzeczywiście fajnie zrobiony, estetycznie. Jest to naprawdę na poziomie. Naprawdę ja się cieszę bardzo, że z nami jest osiołek i że będziemy mogli zapraszać ludzi na gorącą kawę, gorącą czekoladę, gorącą herbatę. Jeżeli będą was pytali ludzie, skąd macie na to pieniądze, to mówicie wprost, to jest nasz urlop. To jest nasz urlop.
Chwilowo jedna koleżanka sprzedaje nerkę.
To jest nasz urlop. Druga rzecz. Myśmy zapłacili za to, żeby wam głosić Jezusa. Myśmy zapłacili za to, żeby wam głosić Jezusa. A wszystkie dodatkowe rzeczy Fundacja SMS z Nieba założyła zrzutki, żeby na inne rzeczy nazbierać, żeby ci, którzy nie mogą przyjechać, też mogli się podzielić z nami. Zwyczajnie, żebyśmy Jezusa mogli głosić. Maciej, chcę wam tylko powiedzieć, że już drugi rok przyciągnął największy billboard ewangelizacyjny w Polsce, który jeździ. Który jest jedynym takim billboardem, który jest podświetlony i Wirtualna Polska napisała w tamtym roku, że Jezus wita Sunrise'owiczów.
Tam z Rajsowicza do siebie dzwonią, mówi, gdzie jesteś? No tu pod Jezusem.
Janek Bosko chodził po linie, dlaczego nie robić dokładnie tego, co przyciągnie uwagę, tak? Myślę, że to się bardzo obroni, ponieważ to będzie pierwszy ksiądz lewitujący, który można sobie zrobić selfie. Wirtualna Polska. Jeśli ktoś myśli, że festiwal elektroniczny to siedlisko rozpusty i grzechu, niech przyjdzie na Sunrise. Tam na wejściu czeka na was grupa młodych księży.
Zapewniająca, że Bóg kocha nas wszystkich. Duchowni zapraszają do wspólnych fotek, do odwiedzenia mobilnego oratorium, a za nim stoi figura Jezusa, rozświetlająca noc niebieskim światłem, blaskiem. Dalej nie będę czytał, ponieważ dalej to już nie jest po naszej linii. No dobra, przeczytam. To nic, że zaledwie 10 metrów dalej można kupić skromniej świecące rogi diabła. Ale skromniej. Wyliczyliśmy, że żeby każdy miał jeden dyżur przy jednej strefie, to potrzeba byłoby nas tutaj 1000 osób. Spróbujemy to tak podzielić, żeby to zagrało. Na całym polu będą patrole, czyli będą osoby, które będą dyżurować, czy w tych poszczególnych miejscach dzieje się to, co powinno się dziać. Czyli na przykład, nie, że ktoś na przykład leżaków nie wywraca, nie, że tam na przykład, nie wiem, pomidorami nie rzuca w muzeum, tak, bo sobie zrobił strzelnicę. Naprawdę różne rzeczy były. Ja już naprawdę różne rzeczy widziałem, tak? Że ktoś wziął garść pomidorów, prawda, i rzucał do celu, nie? Był tak po prostu pijany. No więc trzeba zwyczajnie poprosić, żeby nie rzucał. We mnie się też rodzi pytanie, prawda, że w tamtym roku masę rozmów, które odbyłem, były to rozmowy dlatego, że nie wyróżnialiśmy się. Mieliśmy pozakładane girlandy i gadaliśmy z ludźmi dlatego, że a myślisz, że ta kawa jest zatruta? Myślisz, że do tej kawy coś dodają? To były w tamtym roku rozmowy. Nie, no nie dodają, bo sam mogę wypić. A nie boisz się? No nie boję się, czemu mam się bać? A myślisz, że oni nie są jacyś podrobieni czy coś? Nie, no jestem jednym z nich. O, nie rozumiesz, nie?
To jest moja rozmowa.
No, to jest To jest...
moja rozmowa. Bo mi girlandy pierwszemu założyli.
Zapiszcie sobie, jeśli zrodziły się w was jakieś pytania, bo wrócimy do takiej części bardzo, bardzo szczegółowej po obiedzie.
Przepraszam, za czym ta kolejka stoi?
Za jedzeniem.
Ale przed chwilą pan już stał w kolejce.
Bo ja teraz po drugie danie.
Stoimy za mięsem, musimy kartki wykorzystać, bo już kończy się miesiąc.
Smacznego.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Że drugie oczy, żeby w ogóle przeczytać.
Ja ci mogę powiedzieć.
A nie, to ja se przeczytam.
Bo to jest Jana 15:7.
Kochani, jest ze mną tutaj Darek. Znamy się już 10 lat od pierwszej przystani, nie?
O tak, z Gościna.
Gdzieś tam. No, już dawno, dawno temu.
To była ewangelizacja.
Słuchajcie, Darek napisał wspaniałą książkę.
42 lata pustyni. Tytuł jest wzięty stąd, że 42 lata żyłem bez Boga i tyle lat nie byłem u spowiedzi. Książka jest o moim życiu przed poznaniem Pana Boga i jak poznałem z Pana Boga, jak teraz z Nim żyję.
Dla mnie Darek jest jeżdżącym świadectwem, bo jeśli nie wiecie, Darek się porusza na wózku i w ten sposób ewangelizuje na każdej przystani, odkąd pamiętam.
Na wózku inwalidzkim.
Zgadza się?
Tak, to jest... Przystań jest miłością dla mnie. Tak jak Jezus, bo to jest dzieło Pana Boga i tam świadczę teraz. Ja już nie chcę wracać do tamtego życia, w którym żyłem, bo teraz jest mi lepiej, o wiele. Mimo że nie mam nóg, mam Pana Boga w sercu. Tutaj, jak wiecie, z bratem się poznałem na pierwszej przystani. I tam na pierwszej przystani była taka posługa, przyjechał ksiądz Parambil, Józef, i modlono się nad nami. Ja wtedy byłem pierwszy tam raz i byłem w szoku, że ktoś się nade mną modli. I Ania Jakimowicz modliła się nade mną i powiedziała tak: ty będziesz przemawiał do tłumu. No i stało się, byłem w Ocalonych i wiem, że 500 000 ludzi będzie tego słuchało. A już były świadectwa też w kościołach różnych.
Amen.
Na odwyk jestem teraz zaproszony i do innej ewangelizacji. A książka jest świadectwem tego, że nie ma nic niemożliwego. Ja pisać nie umiałem nawet na laptopie, a Duch Święty mi pomógł i książka powstała jedna i drugą już skończyłem.
Amen, czyli dla Boga nie ma nic niemożliwego.
Nic! Amen! Alleluja!
Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra.
Amen.
Tak, tak. To jest świadectwo życia z Panem Bogiem.